Dobra, ale czy w związkach homoseksualnych nie ma patologii? Przepraszam, TelewizjaTychy, dzień dobry. Można zapytać, o co tutaj chodzi, co się tutaj właściwie dzieje?
A no cóż, no po prostu ludzie chcą się pokazać, że w Polsce społeczność LGBT istnieje. A jeżeli idzie o prawa, mamy troszeczkę, szczególnie w porównaniu z Zachodem, troszeczkę do zrobienia. No i też po prostu okazja, żeby się spotkać, porozmawiać, celebracja, no mówię tak,
Ale to brakuje wam jakichś praw, o które walczycie?
no chociażby artykuł 18 Konstytucji.
Proszę, proszę trochę głośniej powiedzieć.
Artykuł 18 Konstytucji chociażby, tak?
Ale który artykuł Konstytucji?
18, który definiuje małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny wyłącznie, gdzie, no mówię, na Zachodzie nie jest to już koniecznie uznawaną normą i jakby nie ma potrzeby.
A, czyli chodzi o to, że po prostu małżeństwo jest kobietą, mężczyzną definiowane, a wy chcielibyście, żeby było inaczej.
Tak. Tak, żeby była tak zwana równość małżeńska, żeby dwie dorosłe osoby, które się na to zgadzają, mogły założyć legalnie rodzinę też.
Hej. Okej, dobra, ale chwila. W takim razie, jeśli małżeństwem jest nazwane związek kobiety mężczyzny, to związek dwóch mężczyzn no nie jest takim samym małżeństwem, no to nazwijcie go sobie inaczej, no na przykład związek partnerski albo coś takiego.
O, Jesus, ludzie są zawsze zazdrośni, że zabierzemy wam zabawki.
Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby samochód nazywać samochodem, a na przykład wózek wózkiem, a na przykład namiot namiotem. No przecież ja nie powiem, że ten namiot tutaj, który tu stoi, to samochód, prawda? Trzeba używać właściwych nazw.
Dobrze, no to niech pan mi zdefiniuje zbiór.
Co zdefiniować?
Zbiór z matematyki.
Nie, ja teraz tego nie będę robił, bo ja nie jestem matematykiem i nie mam...
Nie jest pan w stanie zdefiniować, bo to jest pojęcie pierwotne i jeżeli byśmy...
Nie, ale wie pani, no nie będziemy się wdawać w mechanikę kwantową, na której się nikt z nas nie zna, czy w jakieś inne filozoficzne. Chodzi po prostu o zwykłe sprawy życiowe, które nas wszystkich dotyczą.
No, w tym moich przyjaciół między innymi, którzy chcą mieć rodziny normalnie tak jak wszyscy inni. No. I małżeństwo to jest po prostu...
Ale niech zakładają, tylko czemu to nazywać małżeństwem? Niech to jest związek partnerski, czy jakiś tam inny, jakoś to się można nazwać przecież.
To może być i też związek partnerski, no trudno, ale no nie może być obywateli drugiej kategorii, tak?
No,
Przede wszystkim,
ale nikt wam tego nie odbiera. Przecież jak najbardziej jesteście normalnymi obywatelami.
ale nie możemy brać małżeństwa, tak? Bo Kościół coś mówi, pomimo że mamy rozdział Kościoła od państwa i jest też parę innych martwych niestety przepisów Konstytucji, jak na przykład o tym, że mamy prawo do mieszkania i godnej pracy.
No, ale ja już pani tłumaczyłem, że jednak małżeństwo czymś się różni. Przede wszystkim tym, że z mężczyzny i kobiety jest dziecko.
A z dwóch mężczyzn jak oni urodzą?
No nie urodzą, ale no niestety z tych mężczyzn i kobiet rodzi się sporo dzieci, które są potem porzucane w ten czy inny sposób, albo rodzice okazują się nieodpowiedzialni i znam pełno takich przykładów. Automatycznie to, że ktoś dał gamety jednego rodzaju, a ktoś inny dał gamety drugiego rodzaju, nie oznacza, że będzie dobrym rodzicem. I no jeżeli...
No ale skąd pani zna takie przypadki?
A chociażby moja znajoma musiała niedawno po urodzeniu dziecka przed swoim facetem uciekać to bardzo daleko, bo...
Czyli są patologie w normalnych takich małżeństwach heteroseksualnych. Dobra, ale czy w małżeństwach, nazwijmy je w cudzysłowie, związkach homoseksualnych nie ma patologii?
Oczywiście, że są, ale chodzi o to, tak samo jak jest domniemanie niewinności. Możemy powiedzieć, że nie wiem, mieszkańcy, powiedzmy Śląska, statystycznie są bardziej, powiedzmy, nie wiem, kradną węgiel. <laughs> Przepraszam, ale taki przykład, tak? A to nie znaczy, że każda pojedyncza osoba, dopóki nie zostanie jej dowiedzone przed sądem, że popełniła przestępstwo, jest domniemanie niewinności. To samo dotyczy każdej innej grupy.
Rozumiem, ale dlaczego nie?
Ale dlaczego domniemujemy teraz, że heterorodzice są lepsi? Pomimo, że oni dowiadują i te prawa są im odbierane.
Dobrze, ale ja rozumiem, o co pani chodzi, ale sama pani się powołała na dane naukowe i statystyczne i one dowodzą, że te związki, ja dokończę tylko, że te związki homoseksualne naprawdę w patologiczny sposób wychowują dzieci.
Nie, ja mówię, że pomimo...
Dlatego, że natura stworzyła kobietę i mężczyznę, no i oni...
I stworzyła też gejów, no.
Nie, to nie natura.
A poza tym
To nie jest zgodne z naturą.
pana samochód też nie jest zgodny z naturą.
Co nie jest?
Pana samochód też nie jest zgodny z naturą. Odwołanie do natury to jest logical fallacy. To jest debatowanie 1, 0, 1. To, że coś jest naturalne, nie znaczy, że jest dobre albo złe. Ludzie na przykład, czy tam...
No dobrze, ale gdyby wszyscy ludzie byli homoseksualni, to przecież pani by nie było na tym świecie już od kilku milionów lat.
O Jesus.
No rozumie pani, tak, że
I nie musiałabym chodzić do roboty, no. No ale pan...
no przecież pani by się w ogóle nie urodziła.
Zresztą ludzkość nie będzie żyć wiecznie. Mieliśmy przynajmniej 5 wielkich wymierań w historii Ziemi, która ma 4,5 miliarda lat, nie 4000. I mamy na to też dowody. I no tak jak mówię, dinozaurów też nie ma. No niestety tak działa.
No ja nie jestem w stanie o wszystkich tematach łącznie z powstaniem Ziemi rozmawiać. Chciałbym zapytać jeszcze, czy wy wierzycie, albo pani, w osobę Jezusa Chrystusa?
A to jest indywidualna sprawa każdej osoby. Tam na przykład jest Wiara i Tęcza, fundacja, która skupia między sobie wierzące osoby LGBT, ale wierzące i tam, także tam pan...
Wierzący. A gdzie, w którym... O, tam. To ja mogę z nimi porozmawiać, tak?
Oczywiście, bo ja akurat jestem niewierząca, ale tam na przykład są, jakby wiara nas nie definiuje, tym bardziej, że żyjemy w kraju z religią, dla naszą religią.
Rozumiem. Dziękuję bardzo. Dziękuję, miłego dnia. I właśnie do tych ludzi chcę skierować kilka słów, które teraz przeczytam z Ewangelii Jana, które zaskoczą nie tylko tych z lewej strony, ale też i tych z prawej strony. Posłuchajcie. Ja przyszedłem na świat, mówi Jezus, jako światłość, aby nikt, kto we mnie wierzy, nie pozostawał w ciemności. Czyli nie chodzi o ciemnogród. Jeśli ktoś słyszy słowa moje, ale ich nie zachowuje, ja go nie potępię. Nie przyszedłem bowiem po to na ten świat, aby świat potępić, ale aby świat zbawić. Tak mówi Jezus. Jezus nie przyszedł po to, żeby świat potępić, ale zbawić. Jezus przyszedł po to, żeby utorować drogę do Boga, drogę do zbawienia. Po to przyszedł Jezus, żeby nam otworzyć bramy nieba, żeby nas zbawić. Nie po to, żeby nas potępić, ale właśnie po to, żeby otworzyć nam drogę do zbawienia. Ale uwaga! Co mówi dalej? Kto mną gardzi i nie przyjmuje słów moich, ten ma swojego sędziego. Słowo, które wygłosiłem, ono to będzie go sądzić w dniu ostatecznym. Nie mówiłem bowiem sam od siebie, ale Ojciec, który mnie posłał, on mi nakazał, co mam powiedzieć i oznajmić. Czyli Jezus jest przedstawicielem Boga. I przyjdzie kiedyś taki dzień, dzień sądu ostatecznego, kiedy Jezus znowu wróci na ten świat, zasiądzie na tronie sędziowskim i już nie będzie otwierał drogi do nieba. Skończy się czas łaski i miłosierdzia i nawrócenia, który jest teraz. Teraz jest ten czas. Wtedy, kiedy się to stanie, kiedy Jezus powróci na ten świat, chwale Boga i Ojca, będzie sądził ten świat i już nie będzie czasu na zmiłuj się. Wtedy będzie już tylko czas na sąd. Teraz jest czas miłosierdzia. Teraz Jezus otwiera drogę, nikogo nie potępia i każdemu daje szansę na nawrócenie. Jeśli cię te słowa zainteresowały albo może zaniepokoiły, zadzwoń. Czekam na twój telefon, kimkolwiek jesteś. Chętnie z tobą porozmawiam. Uczciwie i z szacunkiem. Szczęść Boże!
Co zrobisz, gdy zobaczysz Jezusa?
Co powiesz, gdy nie będzie istniał czas? Co zrobiłeś ze swoim życiem?